Czas na którą dziś kawę, drugą, a może trzecią.
Tam są wiatraki.
Jeśli jesteście kawoszami i macie trochę wolnego czasu, możecie się przekonać, jaki macie rodzaj metabolizmu i czy w związku z tym kawa rzeczywiście wam służy, mówi doktor Ewa Bułczak z Poznańskiego Uniwersytetu Przyrodniczego.
Dwa. Ja jeszcze nie
Ryzyko zawału serca u takich osób, które są wolno metabolizujące w stosunku do osób szybko metabolizujących, wzrasta o ponad trzydzieści procent.
Są wiatraki. Kręcą się.
Naukowcy z Poznania szukają osób w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu lat, które lubią kawę i mogą poświęcić na bucę trzy dni.
Oba. Widzę wszystko.
Dawid Kubacki w połowie drogi do sukcesu. Na półmetku turnieju czterech skoczni najlepszy z Polaków zajmuje miejsce trzecie. Marcin Powidał w studiu.
Tak jest.
Strata do lidera wcale nie jest duża.
No, dystans, jaki dzieli Kubackiego do prowadzącego Ryoyu Kobayashiego, to osiem i pół punktu. Rzeczywiście nie jest to dużo, tym bardziej, że do zakończenia turnieju czterech skoczni pozostały jeszcze dwa konkursy. Czołowa trójka z wiceliderem Niemcem Heinem Begerem prezentuje stabilną formę, co wróży ciekawą rywalizację.
Na bo już jedziemy do Wrześni.
Kolejnym przystankiem Innsbruck i słynna skocznia Bergisel.
To jest skocznia jak każda inna i oddając dobre skoki, yy, można na niej daleko polecieć.
To jakieś są.
Zresztą sam sobie to też nieraz udowadniałem na, na treningach, gdy tam byliśmy. A teraz wiem, co mam robić, więc tego się będę trzymał.
Jakie to proste? Najbliższy konkurs w sobotę o czternastej.
Jutro o tej samej porze kwalifikacje. A teraz w Radiu Jan Trzeciński.
Jechaliśmy tą drogą. Bo wiem. O! To jest ta droga.
Na początek województwo śląskie. Zachowajcie ostrożność na A jeden między Zabrzem a Gliwicami, jadąc w kierunku Ostrawy.
Na tamtą drogę szedłem.
Prawy pas blokuje ciężarówka, która odmówiła współpracy i czeka na pomoc drogową. A to nie jedyne utrudnienia przy pracy.
Jechaliśmy do Kowarki.
Teraz autostrada A cztery przed bramkami w Żernicy, to też pod Gliwicami, była stłuczka.
Kręciły. No, to był naładowany.